Mateusz Kaniowski, Maciej Wiewiórka, znany jako Stary Wiewiór.
Witam serdecznie.
I teraz, moi drodzy, specjalnie nie rozmawialiśmy w ogóle poza kamerą, bo chciałem powiedzieć: o stary, gratuluję.
Dzięki, jesteś twórcą tego sukcesu lub porażki. Wbijam w to, lecimy na pełnej, jest przygoda i jest pięknie. Życie jest pięknie.
Patrzcie, jakie życie jest przewrotne. Poznajesz sobie ojca Wiewióra na imprezie i dla beki chcesz zobaczyć w ogóle, jak to możliwe, że są tacy podobni. Okazuje się, że tata Wiewióra jest super gościem. Cały wieczór siedzicie, gadacie, potem coś zaczynacie mieć normalny kontakt. Wywiad robi prawie 500 000 wyświetleń, tata Wiewióra walczy w co-main evencie. To jest życie.
Tak, no robimy życie dla draki, beka, w chuj <laughs> i idziemy, no jest śmiesznie. Rywal jest śmieszny, czyli będzie zabawnie.
Właśnie, musimy się starać nie przeklinać, bo ostatnio YouTube strasznie się o to denerwuje.
Okej. Dobra, poprawimy się. Wypikasz.
Pierwsze przekleństwo, a potem już pokazujemy tylko piękną, elokwentną polszczyznę.
Tak, mój rywal to elokwentny bardzo człowiek, także dobrze zachować pewien fason.
Co o tym sądzisz, że stary Muran, czyli człowiek bardzo, ale to bardzo kontrowersyjny w tym środowisku, z którego ust padło wiele legendarnych tekstów typu Arek, Arek, Arek. Teraz będzie się skupiał na tobie i w tobie w wieku ponad 50 lat, masz ponad 50 lat delikatnie, będziesz musiał mierzyć się z wielokrotnością tekstów, obelg i innych słów, które zostaną na zawsze w internecie, a twoje życie w ogóle nie szło w tą stronę.
Nie szło w tą stronę, ale poszło w tą stronę. Jesteś ojcem chrzestnym mojego sukcesu, bo miałeś być cholera, wytłumaczyłeś Maxowi, że ja mam być jego menadżerem, mam wyjść i jak w wrestlingu <laughs> mam być, stać za plecami i robić trash talk, a tutaj proszę bardzo, walczymy sobie, czyli no dobra, będziemy się mierzyć z Jackiem, legendarnym oratorem, no cóż, będzie zabawnie, no co mi pozostało? Czy dzieci będą się za mnie wstydzić? No nie bardzo.
Wiewiór powiedział, syn, <laughs> Max powiedział, że najwyżej dostaniesz w pi i tak to się może skończyć.
<laughs> No takie jest życie. No co, idziemy po zwycięstwo, ale porażki się w życiu zdarzają. Tylko ci, którzy osiągają sukces, którzy liczą się z tym, znaczy dążą do zwycięstwa, a nie obawiają się porażki. I tyle.
Ja pamiętam ten nasz pierwszy wywiad i ty tam przejechałeś się po wielu osobach, po Adrianie, Polaku, bardzo dużo osób tam wymieniłeś. Ale kończąc cały...
Zdarzałem się. <laughs>
Natomiast kończąc ten cały wątek, powiedziałeś, że stary Muran też ma dużo za uszami, ale jego szanujesz za propagowanie dobrych wartości. Natomiast też nie do końca jest to człowiek, który za tobą przemawia. I teraz myślę, że wasza Twoja narracja się może zmienić, bo jak zobaczyłem filmiki, które pan Jacek nagrał, co prawda ty pierwszy lekkie tam szpileczki wbiłeś, ale jak pan Jacek ci odpowiedział, no to było już srogo.
No tak, Jacek to Jacek, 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 Jacek. Nie? Coś fantastycznego, nie? Zobaczyć, jak on wdraża w życie swoje wartości, które ja też uważam za swoje i trochę to nie koreluje z tym, co się dzieje w życiu. No kurczę, no nie chcę wzywać, wiesz, odwoływać się do tego, co było, bo narobił sobie wrogów i nie będzie problemu z nim zrobić trash talk. Wystarczy, że odpalę na przykład protokół szalonego reportera. Już nie chcę wchodzić w ich wojnę, no ale sam fakt, taki pierwszy przykład, jaki mi wpada do głowy, nie poruszamy osób trzecich. Okej, bawimy się, mówiłeś, że będzie trash talk, jak ja zniosę to, że wiesz, wciągnie mnie do krainy, o której nie mam pojęcia i będziemy się taplać w błocie. Okej, ale my, nie osoby trzecie. A propos szalonego reportera, z nim zamieniłem słowo. Nie mówię, że on jest krystaliczny, ale fakt, że Jaca nazwał go pomiotem ubeckim, gdzie jego tato został pałowany, kurczę, w swojej fabryce za czasów słusznie minionych. No kurczę, takich sytuacji jest wiele i chciałbym, żeby Jacek się odniósł do tego, dotyka tych osób trzecich, czy wszystko musi się kończyć w sądzie, czy to społeczeństwo obywatelskie, jeżeli jest państwowcem, będzie takie, żeby się budować, wyjaśniać, a nie wszystko skończy się w sądzie, wszyscy są wrogami, pokłócony naród. Tak górnolotnie troszkę, ale to się odnosi, bo Jacek górnolotne hasła piastuje, a w życiu to ma efekt odwrotny.
Sekunda przerwy, małe cięcie i wracamy, bo widzę, że mi bateria pada, chcę, żebyście wszystko dobrze słyszeli. Wracamy, mikrofon działa dalej. Panie Maćku, przepraszam. Mówisz o tym, że wszystko się kończy w sądzie w przypadku Jacka. Najpierw powiedziałeś o nim dobrze, tak jak wspomniałem wcześniej. Powiedziałeś, że teraz no to już troszeczkę zmieniło. Natomiast co z jego słów ubodło cię wobec ciebie? I czego się boisz, żeby kogo nie mieszał w ten konflikt?
Ja się nie boję. Wmieszał już Maxa.
No ale Max jest w środku, no to wiesz.
To... No tak, ale chciał, znaczy nawet mi się to nie podoba, że Max obrażać go zacznie jako starszego człowieka, wręcz czy ja będę musiał bronić tego dzbana, kurde, <laughs> bo spodobał mu się pas w 7-7. No mi się też to bardzo podoba, bo jedyna rzecz, jakiej nie odpuszczę, to wagi, żeby chociaż zrobił. No jeżeli zmienił konwencję i mam je za lamusa, to bardzo ładnie, tylko czemu jeszcze formułę zmienił z MMA na K1, odbierając mi 3 tygodnie treningu. Ale to już pomijam. Faceci wychodzą, nie wymiękają, trzeba Obić mu ryja w K1, to wychodzę. Takie jest zadanie. Realizujemy. Tylko że wiesz, wciągając Maxa w to i że podoba mu się pas, ja bardzo się cieszę, że mu się podoba, tylko nie chciałbym, żeby Max go nazywał bezmózgiem i inne takie, bo jednak to jest starszy człowiek i ja nie chcę teraz bronić Jacy, nie, w tym aspekcie, żeby Max nie zszedł za bardzo do trash talku. Ale no, są freak fighty, bawimy się. Jeśli chce Jaca Wojownik jeszcze młodego, no to może dostać na dziurę, czemu nie? Ale ja jestem tym starym, który go ma zatrzymać. To znaczy nie, no, tradycji stanie się zadość, Jacek zero w rekordzie pozostanie, śpi spokojnie. <laughs>
Natomiast no, internauci raczej odebrali to jako żart, to wyzwanie przez pana Jacka, wyzwanie twojego syna do walki i raczej wszyscy pisali XD z tego, co widziałem.
No to bardzo fajnie, ale Jacek chyba wszystko traktuje śmiertelnie poważnie, czyli nie wiem, co on ma. Jeżeli to robi na potrzeby promocji, to bardzo fajnie, no ale realnie go wezwał do walki, no i spoko. No, jest przygoda, no. Teraz mamy zadanie napierdzielić temu naszemu mistrzowi i ja mam to zrobić, a Max jak Max. Zobaczymy, jak się rozwinie sytuacja.
Ile kilogramów jesteś lżejszy?
No 77 można założyć.
A ważył ile Jacek na ostatniej walce ze starym, przepraszam, z Pawłem Jóźwiakiem?
Ze starym, no. <laughs> To są dziadki. I cię nie obrażamy, Jacek, że ty jesteś staruchem. No jesteś staruchem, ja jestem staruchem, Jóźwiak jest staruchem. Taka jest sytuacja. No, dziadki to dziadki. No.
Pamiętasz, ile ważył? Bo ja nie pamiętam. Z 9 dych pewnie było, nie?
9 dych ważył. No coś tam, jakiś catchweight niech zrobi. Trochę szacunku się należy, nie? Do walki.
No dobra, a czemu zmienił formę? Bo ja pamiętam, jak zapinał duszenie gilotynowe tańculi, że Jacek zawsze mówił o tym parterze i nagle jest szansa zawalczyć z tobą w parterze, no i nie, a ty jesteś lżejszy, więc to byłaby jego przewaga, w cudzysłowie oczywiście.
No tak, ale zapinał gilotynę w swoim rodzaju, urokliwie z upierdolenie w ramię tańculi, no to może nie chce już gryźć, nie? Ucywilizował się, nie? Szczepienie na wściekliznę oczywiście pożądane przed walką. No zobaczymy. Atawizmy zadziałają i mnie ujebie i wiesz. A w K1 może nie będzie takich.
Ale czemu? <laughs> Czemu on tego nie chce? Wytłumacz mi. Ty wiesz więcej.
Nie pytaj Jacka.
No ale pytałeś pewnie federacji, dlaczego.
No bo jest wielkim, odważnym wojownikiem i na lamusa potrzebuje K1. Debiutanta o 15 kilo.
O dobra, już pytam cię tak serio, co powiedział? Wiesz czy nie wiesz?
Nie wiem, no ja przez Filipa Bątkowskiego wszystko załatwiam. Filip mówi, on nie zgodzi się na to, no bierze, co, zrezygnujemy? Nie, no lecimy, kurde, z tym koksem i tyle. Co ma w głowie Jacek? Wiesz, też miał operację na te łapy, na dwugłowy. Być może, że Game plan był taki, żeby wejść do parteru i go troszeczkę powyginać, nie? Zobaczyć, jaką dobrą robotę zrobili fizjoterapeuci, nie? <laughs>
Okej. Dobra, czyli tak, K1, walka z doświadczonym przeciwnikiem, doświadczonym życiem również, no bo miał wiele walk ulicznych wcześniej, o których też wspominaliśmy. Czy ty masz doświadczenie uliczne?
No nie, mam doświadczenie uliczne w takiej postaci, że zawsze wpadałem, nie wymiękałem, ale byłem raczej mediatorem, że potrafiłem rozdzielić ludzi, pogodzić i po prostu na pewniaka wpadałem i nie było konfliktów.
Mieszkałeś we Wrocławiu, czy mieszkasz dalej?
Mieszkam dalej we...
A we Wrocławiu była ta pamiętna akcja spod Żabki. Chciałem zapytać, czy miałeś jakieś na przykład sytuacje, że ktoś ci o tym opowiadał z takich legend miejskich?
Tak, ludzie spod Żabki mnie proszą, stary wiewiórze, zrób coś proszę, żeby ten pojeb już nie łamał nam rąk. Okej, jest misja, czarny charakter jest do wyjaśnienia. Wszystkich miłośników trunków spod Żabki pragnę uspokoić, nie musicie się już obawiać, żaden pojeb nie będzie wam już łamał rąk. <laughs>
Jesteś w formie, jak zawsze.
No spoko, trzeba to brać na wesoło.
Powiem tak, Max tak podwyższył swoje umiejętności stójkowe. Byłem w ogromnym szoku. Gdyby Max walczył tak, jak walczy już teraz w stójce i w parterze, jeszcze miał twoje gadane, to to byłby komplet na bycie top 1 w Polsce, jeżeli chodzi o friki.
Będziemy się uzupełniać. Maksio mnie podszkoli, znaczy on niech, ja go nawet nie muszę uczyć, tylko niech on się skoncentruje, niech uwierzy w to, że jest świetnym marketingowcem, PR-owcem i showmanem, zaczyna w to wierzyć i chyba mu to wychodzi.
Czy to ty go zapisałeś na lekcję parteru?
U niego czy ja się zapisałem?
Nie, czy to ty jego w dzieciństwie zapisałeś na lekcję parteru?
Nie, Max stwierdził, że sam pójdzie na sporty walki. Ogólnie miał zajawkę artystyczną, był gitarzystą, długie włosy, myślał, że tak zdobędzie serca piękniejszej płci, ale w gimnazjum go dojeżdżali, a że jest twardy, nie wymiękał, ale musiał coś przedsięwziąć. I w ten sposób go wyszlifowali.
Żałujesz, że jak Max poszedł na pierwszy trening, że nie zapisałeś się z nim?
Nie, nie, no ja miałem inne misje do wykonania. Miałem taki zawód wcześniejszy, że nie mogłem sobie pozwolić na jakiekolwiek kontuzje. To była, no ja musiałem utrzymać rodzinę w jakiś sposób. Byłem jubilerem. No, rozwalenie rąk powodowałoby to, że nie mogę wykonywać zawodu. A życie oczywiście napisało swój scenariusz, wpadłem w budowlankę, czyli jestem zwykłym chamem z budowy i w tym momencie mogę sobie pozwolić na obijanie ryja. Zresztą <laughs> Zresztą wiesz, moja facjata jest zbyt wyględna, teraz potrzebuję trochę blizn wojennych, żeby się zestarzeć jak facet. Chcę w Walhali po prostu z Ragnarem wypić skul, a nie jak tak, a pij sobie po prostu żyć życiem szaraka.
Z zakrzywionych rogów, czyli ty idziesz z taktyką wikinga. Kocham wikingów.
Tak jest, ja też. A poza tym muszę być tam pierwszy, żeby jak Ferrari wpadnie, to żeby po prostu jechał na odkurzaczu jak Szeliga w <laughs> Akademii Sportów. Po prostu on nie będzie pił tam żadnych drinków. Będzie sobie wymyślał formuły, opowiadał różne rzeczy. Nic z tego. Ja tam muszę w Walhali być pierwszy i muszę poustawiać.
Musisz zginąć w walce z Jackiem.
Mogę zginąć sobie, co to za problem. Skończyłem 50, dzieci są wychowane, robią po prostu kariery. Ja mam spokojny żywot, kobieta już się przyzwyczaiła do moich pokrzywionych akcji, żebyśmy tutaj nie przyklinali. Nic, tylko przygoda, nie? Życie zaczyna się po 50.
I tu też jest ważne pytanie, ponieważ każdy wie, że w uniwersum państwa murańskich bardzo ważną część, a wręcz mózg operacyjny to pani Murańska. I pytanie, czy też masz zamiar zaangażować panią Wiewiórską do walki w tym wszystkim?
Nie, niech ona sobie ogląda to wszystko z boku. Uniwersum Murańskich to jest swoiste uniwersum. Jacy nie pękam, ale pani Anny to bym się przestraszył. <laughs>
A czy gdybyś chciał w jakikolwiek sposób nam scharakteryzować taki portret, który masz w głowie Jacka Murańskiego?
No co, no nie mogę przeklinać, czyli nie będę charakteryzował. <laughs>
Nie, ja będę to pikał, to dawaj. I tak już poszło, bo tam już mówiłeś trochę.
Nie no, po prostu konkretny. No.
Okej.
No co o Jacy można powiedzieć? To już zostało tyle, tyle powiedziane. Wchodzimy do krainy, o której nie mam pojęcia. Mam pojęcie, znaczy Jacek jest charakterystyczny, dziwny, charyzmatyczny i to będzie czysta przyjemność po prostu skosztować konwersacji z takim po prostu odklejeńcem. <laughs>
Teraz już mówisz o nim dużo gorzej niż mówiłeś właśnie wcześniej, jak robiliśmy wywiady. Czy tak cię zirytowało to, że wyzwał cię od lamusa?
Nie, nie, no to od lamusa. No, w jego ocenie mogę być lamusem, bo ja zaczynam, ale skoro zmienił kategorię, czyli obsrał tą swoją szlachetną zbroję, to takiego lamusa aż nie widzi przed oczyma. Coś tam mu zagrało w głowie. Ale z punktu widzenia, no, jak szacujesz, jakie są walki, no debiutant, niećwiczący, lżejszy, no to wszystko wskazuje na Jacka. No.
No z drugiej strony pan Jacek ma 0,4.
No właśnie, 0,5 po 21. <laughs> Rozwalę go.
Tam powiedziałeś, że miecz, nie pamiętam teraz, tak, wsadzisz panu Jackowi i pan Jacek się bardzo oburzył.
<laughs> Demoklesa. No, niech się oburza, no. Co ja mogę powiedzieć? No, Kurczę, no robi takie rzeczy, że nie dotyka się rodzin, nie dotyka się osób trzecich, czuje, nie wiem, zemsta najlepiej smakuje na zimno, to są jego powiedzonka, no chyba dwa sępy tak mogą do siebie mówić. No kurczę, nie żyjemy jakąś zemstą, nie pastwimy się nad ludźmi, trzecimi osobami, czy nad kimś, na kim ma się władzę, albo można go szantażować. Okej, każdy popełnia błędy, no. Tańcula robił to, co robił, ale robił to w kręgu swoich znajomych, czy swojego, no nie wiem, uniwersum jakiegoś. Popełnił błąd, niech to robią. No, nie skrzywdził pół Polski, tylko zrobił coś, nie? I wara od tego ludziom, niech sobie ludzie żyją. No, taka jest zasada. Wolność jednego kończy się tam, gdzie zaczyna drugiego. I to jest bardzo ważna zasada, której powinni się trzymać wszyscy ludzie.
Dlaczego wszedłeś w wolność pana Jacka i powiedziałeś, że chcesz z nim odbyć jakiegoś rodzaju inicjację przy użyciu miecza?
Ten miecz będzie po prostu w należytym miejscu, gdzie powinien być. <laughs> Na pewno będzie dobra asymilacja. <laughs>
Dobrze, ja wiem, że pan Jacek obejrzy ten wywiad, bo pan Jacek się bardzo przygotowuje do walki, do wszystkiego, więc on zdecydowanie ogląda to wszystko. Jeżeli chcesz przekazać jakieś słowa właśnie po tym pamiętnym Instastory pana Jacka, które obiegło Polskę, co byś powiedział?
Jacek, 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 Jacek.
Bezpośrednio.
Będzie bitka. <laughs>
<laughs> Dziękuję. Stary wiewiór.
Bardzo było mi miło. Lecimy na luzie, na lajcie, ale do przodu i na pełnej. Życie zaczyna się po 50. Rozpierdzielamy to.
Pozdro.